Hej, witam was.
Cześć!
Wykorzystujemy pilocika.
Wytworzone. Made in France. Zrobione we Francji.
A, ale mam podjarka tym pilotem.
On mato, matowił? Tak, matowił.
Razem z Kasią z kanału, jakiego to możecie zobaczyć na dole. <laughs> Ale cię zrobiłam kolę.
Z jakiego kanału? Nie wiem, nie wiem.
Popłakałam się trochę. Uuu, jeszcze raz. To mam powiedzieć nazwę.
E, matowa, matował? Matowił? Matował. Twarz była po nim matowa.
Z kanałów pod Warszawą. Takie przebiegają sobie. Jeszcze raz. Ja pierdzielę.
E, zużyłam... Mm, owszem, zapach mała... To chyba woda. Miejmy nadzieję, bo będę cała brudna, w ogóle jestem cała w tej soli.
Ale powiedziałam beznadziejnie. Co ja mam powiedzieć?
Ja go kupiłam, albo było, a się zmyło. E, <laughs> ja go kupiłam w... Jak to się nazywa? Wiem, że w Arkadii jest to stoisko. Takie z, ole, z, z kosmetykami naturalnymi, właśnie głównie z olejkiem arganowym. Pewnie Wam mówiłam, z jakiej to jest e, firmy. E, w sensie firmy, z jakiego to jest sklepu, tak? Bo to firma to jest jakaś, nie wiem, ty arabska, nie arabska, nie wiem, ale...
Jakie mogę być wspomnienie? Ej, właśnie, bo to dwadzieścia minut się nagrywa i ucina, pamiętaj.
Kurde, to czasu.
Ups, zapomniałam, że on był pokruszony. Porozmawiajmy o produkcie. Produkt był taki... Nie był najdroższy, tak? Był, e, z tego co pamiętam, kupiłam go bardzo dawno. E, nie był drogi. No też nie był najtańszy, dobra. Powiedzmy sobie szczerze, to też jest kwestia względna. Czuję, że ten film <laughs> będzie strasznie długi.
Tak, sweater weather.
Słode, łode. Słode, łode, tak.
Dobry zmywacz, e, dobrze zmywa. E, dobry zmywacz dobrze zmywa. Tak. Wiecie, o co mi chodzi?
Dobra.
Weź to wyłącz!
Weź to wyłącz.
Może to nie jest peeling. Nie, no tu musi być peeling. Exfoliating to jest usuwanie, tak?
Kolejny produkt do ciała, jaki zużyłam, jest to masło do ciała? Nie. Co to jest? Jak to się nazywa? O, tu jeszcze trochę jest. Na tym... Halo? Wiecie albo i nie, ja raczej błyszczykową dziewczyną nie jestem. Zazwyczaj stawiam na pomadki. Mam włosa. Włosie, odejdź! Będzie cięcie, jak nic. A tu mam lustro. A.
<laughs> Nie mam urodzin.
Eee... Ej, to głupio zabrzmiało, no nie?
No, także w ogóle nie masz.
<laughs> Nie, nie urodziłam się.
Ale jej, fajne są wspomnienia z jesienią, no bo na przykład zbieranie kasztanów, robienie z nich ludzików, jak się było.
To nie było fajne.
Nie lubiłaś tego? Ja lubiłam.
Nie.
No dobra.
Mam go i mam go i używam. On był i był i był i był.
Pa!
Pa!